Jeżeli chodzi o moją karierę, nie, nie chcę nic planować, bo zawsze jak przestaję planować, e, to coś się e, fajnego dzieje w moim życiu, a kiedy planuję, to nigdy nic nie dochodzi do skutków, więc niech się dzieje, co ma się dziać, wola Boga. Skoro zdecydowałam się już e, wrócić do telewizji, e, jeszcze <laughs> w takim programie hardkorowym, że tak powiem, e, no to myślę, że to jakoś fajnie się teraz potoczy e, i że otworzy mi to też jakieś e, nowe drzwi. Ja widzę się na przykład w roli prowadzącej <laughs> jakiegoś programu. Nie wiem, no musiałabym to tak przemyśleć. Nie myślałam, szczerze mówiąc, o tym, ale tak jak tutaj mi pani zadała pytanie, no to no myślę, że sprawdziłam się jako prowadząca. Ja bym mogła poprowadzić właśnie na przykład e, jakiś taki program w stylu Królowa Przetrwania, właśnie tak jak e, być na przykład na miejscu Izu, coś takiego. Ja skończyłam liceum o profilu dziennikarskim, więc ja miałam różne takie warsztaty dziennikarskie i jako na przykład dziennikarka to ja się nie widzę. Mi zamknęli aktorski, e, aktorski profil. No, nie otworzyli aktorskiego, mówię, dobra, dziennikarski. <laughs> To human i to human. <laughs>
Nie, nie myślałaś później, żeby po dziennikarstwie pójść gdzieś tam dalej?
Tak, ja chciałam iść dalej na aktorstwo, ale wybrałam Warsaw Shore. <laughs> No i co, no i tam też trochę poaktorzyłam. Ja w ogóle jak byłam mała, to stwierdziłam, y, że będę albo piosenkarką, albo aktorką. W dziedzinie muzyki trochę się spełniłam, aczkolwiek nie do końca. W aktorstwie jeszcze nie, ale mam nadzieję, że będę miała okazję. <laughs>
Kogo chciałabyś zagrać? To jak tak?
Ja, ja zawsze chciałam zagrać taki czarny charakter, taką wredną bitch. No ale w sumie jakąś taką grzeczną też bym mogła, no zależy, co zaproponują.